Ale nikt nie mówi, że musimy, musimy włożyć trzynaście milionów, bo dokładnie kosztuje to zadanie siedemnaście milionów dziewięćset czterdzieści trzy tysiące z groszami. Szanowni Państwo, ulica Kościuszki Odrodzenia, remont całkowity, yy, yy, przepraszam, kolejowa Odrodzenia ma kosztować trzynaście milionów. Nie wiem ile Kościuszki, przypuszczam, że o wiele mniej i myślę, że ważniejsze jest zadanie realizacja tych, a nie fanaberii związanych z dinozaurami w parku. Nikt nie jest przeciwny pozostałym wnioskom. Proszę nie mylić pojęć, bo pozostałe wnioski re- rewitalizacyjne, na które dostaliśmy dotacje, są ujęte do realizacji, więc proszę nie mylić zadań. I nagle mówienie nam, że my nagle zmieniliśmy zdanie, jest nieporozumieniem. My od początku mówiliśmy, że nie stać nas na dzisiaj na dinozaury. Być może w przyszłości, kiedy będą zadania wszystkie zrobione, będziemy mogli sobie pozwolić na dinozaury.
O w sprawie kredytu na rewitalizację, to kredyt przewidziany jest do spłaty do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Jest to maksymalny termin, co nie oznacza, że gdyby środki właśnie z dofinansowania trafiły do nas w ciągu dwóch, trzech maksymalnie lat, to można przecież te pieniądze skierować na spłatę wcześniejszą, bo to jest maksymalna granica spłaty. Zawsze w warunkach przetargowych określamy sobie taką możliwość, że bez jakichś kosztów dodatkowych istnieje możliwość jednorazowej spłaty wcześniejszej, tak jak możliwości finansowe gminy pozwalają. Jeżeli chodzi o kredyt na obwodnicę, to jest tutaj jest wydłużony o dziesięć lat spłata, jest maksymalny termin do spłaty przewidziany trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzydziestego roku.
Proszę pana, no ja tego dalej nie rozumiem. Jak miasto Lubin jest piękne, każdy chciałby, żeby piękne, ale chociaż jest jedna jaskółka. Pan Olszowiak powiedział, że inwestycje drogowe są bardzo ważne. Także myślę, że w drugim punkcie już nie będzie tej dyskusji anty. Tak, i tak tu, tak, tak tu wyczułem, tak tu wyczułem. I chociaż taką nadzieję mam. To, co mówi pan Dułaski, to to w ogóle demagogia i tak dalej. Przecież to wszystko jest nieprawda, że tam to czy tamto. Miasto Lubin jest miastem jedno z najmniej zadłużonych. Przecież o tym wszyscy wiemy. Najmniej zadłużonych. Inne miasta są bardziej zadłużone i zadłużają się dalej. No. Nie wiem, co powiedzieć. No mnie opadają ręce. Naprawdę opadają mi ręce. Ja jestem przyzwyczajony do innego myślenia, innego pojmowania swojego obowiązku jako radnego. Ślubowaliśmy przecież. Niektórzy nawet Boga wzywali jeszcze, żeby im pomagał wypełniać dobrze obowiązki tego radnego. I jak teraz to wypełniamy te obowiązki? No niech każdy w swoim sumieniu, a wiem, że są niektórzy katolicy, chodzą do kościoła, niech każdy w sumieniu sobie tak naprawdę powie, jak ja wykonuję te obowiązki, czy ja rzeczywiście chcę dobrze dla tego Lubina.
Czy to moje tylko takie, no partyjne, że tak powiem, sumienie. No sumienie to nie, bo sumienie to ma jednoznaczny być.
Zaproszeni gości. Ja oczywiście zwracam się do Państwa z prośbą w imieniu klubu Lubin dwa tysiące sześć i tym, co zależy na rozwoju miasta Lubina, żeby nasze miasto było piękniejsze i rozwijało się. Zagłosujmy za tą uchwałą. Naprawdę, bo przekonywać siebie nawzajem nie musimy. O słuszności wzięcia tego kredytu po to, żeby nasze miasto się rozwijało. A jak słyszę te dinozaury, to naprawdę dostaję białej gorączki. Tak jakby to było najważniejsze i decydujące o tym, czy mamy wziąć kredyt na te pięć inwestycji, które mają być zrealizowane w najbliższym czasie. A naprawdę dinozaury są ładne, jak żeście Państwo byli w Kudowie Zdroju czy w innych miejscowościach, a jest to nie wiem jaki procent tej inwestycji.
A kto widział to poza Lubinem? Kieleckim jest w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Jeżeli to ma decydować o tym, czy mamy wziąć ten kredyt, Panie Krzysztofie, to naprawdę, no, ja szanuję Pana bardzo. Także jeszcze raz zwracam się z prośbą, zachowajmy się jak przystało na mieszkańców Lubina.
Ja chciałam y, troszeczkę sięgnąć do historii, do dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy y, przez obligacje trzydziestu milionów finansowaliśmy inwestycje w mieście. Była to muza, była to wielka modernizacja, była to wielka inwestycja, był to żłobek, jak pamiętam, szkoła numer czternaście. I tutaj radni podjęli mądrą decyzję, to też była bardzo wtedy, dwanaście lat temu, to była bardzo duża kwota. Też był wielki problem, była, była y, burzliwa też rada, ale, ale to też była forma y, zrobienia tych inwestycji, nie kredytu. A dzisiaj mamy kredyt i też podejmiemy dzisiaj słuszną decyzję i chwała tej radzie, że mądrze podjęła decyzję i mamy te inwestycje. Także ja tutaj apeluję o rozwagę, o mądrość, bo naprawdę to jest jedyna forma, żeby to, żeby to miasto się rozwijało. I o spokój, nie emocje, tylko naprawdę rozsądnie, tak jak radny to powinien, powinien zagłosować, bo rozwój miasta jest naprawdę najważniejszy. Nie czekajmy, że dzisiaj nie stać nas na, na coś. Jeżeli nas, co to znaczy nas nie stać? Tak jak tutaj pani skarbnik mówiła, jeżeli będzie możliwość, spłacimy wcześniej. Obligacje były spłacane pięć lat. Była, bo była taka możliwość, nie pamiętam dokładnie szczegółów. Ale naprawdę Rozsądek i, i mądrość. Tutaj jest kilku radnych wie. Są, jest szkoła numer czternaście, nie byłoby, nie było szkoły na osiedlu. Naprawdę zastanówmy się nad tym, a taki, a taki park, a taki park naprawdę jest potrzebny w mieście. I, a jeśli chodzi o obwodnicę, to już koniecznie. Młodzież dojeżdżająca na Przylesie dojeżdża go, godzinę do szkoły, marnuje, a za godzinę można mieć godzinę korepetycji w szkole, uczyć się dodatkowo i poświęcić na rekreację, na cokolwiek. Także ja tutaj nadmieniam do drugiego projektu. Dziękuję.
Jeśli chodzi o e, partykularne tutaj interesy, to nie przyjmiemy rewitalizacji Parku Wrocławskiego, do którego chodzą ludzie z całego miasta, gdzie odbywają się imprezy e, miejskie, a natomiast radni załatwiają swoje własne interesy, na przykład rewitalizacja parku na Szczelnicy. Cóż tu mówić o dobru miasta, kiedy ogółu, kiedy każdy sobie załatwia swoje sprawy. Pan chciał załatwić drogę na Kruczej. Ja uważam, że to jest bardzo ważna rzecz. Nie, nie podważam wcale konieczności wykonania takiej, takiej rzeczy, ale powinniśmy być ponad tym i patrzeć perspektywicznie na rozwój miasta całego, a nie tylko w, w jakichś odcinków takich, gdzie mieszkamy my i chcemy się pochwalić przed mieszkańcami, że ja jestem bardzo dobrym radnym, bo załatwiłem naprawę ulicy, czy załatwiłem e, rewitalizację na przykład parku na Szczelnicy. Dziękuję bardzo.
Tutaj pewne rzeczy rozmydlić odnośnie tych przyznanych środków. Panie Tuławski, dostał pan materiał i tu jest napisane, gdzie się podpisał marszałek województwa dolnośląskiego Marek Łapiński, ile miasto nasze może dostać środków, które są przyznane, tylko dostaniemy wtedy, kiedy wykonamy te inwestycje. Rewitalizacja Parku Wrocławskiego pięć milionów pięćdziesiąt jeden tysięcy w zaokrągleniu. Rewitalizacja skweru imieniem Wyrzykowskiego siedemset siedemnaście tysięcy złotych. Panie radny, odrestaurowanie budynku ratusza miejskiego siedemset pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Rewitalizacja wnętrz międzyblokowych w rejonie ulicy Odrodzenia dziesięć szesnaście siedemset szesnaście tysięcy złotych. Rewitalizacja ulicy pierwszego Maja od dziewięć do jedenaście B pięćset jeden tysięcy. To są fakty, które pan ma chyba przed sobą i wierzę, że e, pani widział, ale specjalnie próbuje pan rozmydlić. I jeszcze dwa zdania tylko do kolegi Krzysztofa Olszowiaka. E, Krzysztofie, Rada podjęła uchwałę i ty też głosowałeś, żeby przyjąć program rewitalizacji, program, lokalny program rewitalizacji. Bo pewnie myślałeś i myśleliście, że za tym nie pójdą dalsze decyzje, że Lubin nie dostanie nic, fajnie, przegłosujemy. Skoro, Krzysztofie, skoro podejmuje się decyzję, to prawdziwy mężczyzna jest odpowiedzialny za nie. To tak jak facet, który się y, zawiera związek małżeński, ale jak urodzi się dzidziuś, się ucieka. Ja myślę, że nie, że trzeba tą odpowiedzialność unieść na siebie i nie, nie tworzyć, nie być intruzem. Tylko skoro zadecydowało się o, o czymś, e, u, e, pracownicy urzędu podjęli wielkie działania, stracili mnóstwo czasu, nadarzyła się sytuacja, a ty z niej mówisz nie. No bez sens. Jeszcze raz, bez sens.
Nowego.
w wysokości dwudziestu czterech milionów złotych. Projekt na druku numer jeden łamane na dwa tysiące dziesięć. I pytanie, kto z pań i panów radnych jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciwny? Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję bardzo. Podaję wynik głosowania.
Tyle lat być radną i nie wiedzieć.
Proszę o spokój. Podaję wynik głosowania. Stwierdzam, iż przy dziesięciu głosach za, czterech przeciw i siedmiu wstrzymujących się, stwierdzam, iż uchwała nie została podjęta.